Chcesz zaoszczędzić na reklamach w Google Ads i trafiać prosto do klientów zainteresowanych Twoją ofertą? Znam na to sposób. Jesteś ciekawy, jak obniżyć koszty kliknięcia w reklamę nawet o sześćdziesiąt pięć procent? Zostań ze mną, a wszystkiego się dowiesz. Cześć, nazywam się Karolina Bohdanowicz i jestem ekspertem do spraw znaków towarowych w Prawnej. Pomogliśmy naszym klientom zastrzec już ponad trzy i pół tysiąca znaków towarowych, a wciąż zgłaszają się kolejne firmy, którym zależy, by ich marka była zabezpieczona przed kradzieżą. Dobrze, wróćmy do naszego głównego tematu, czyli oszczędności. W końcu, jeśli jest taka możliwość, to lepiej wydawać mniej, prawda? Sprawa jest bardzo prosta. Google wspiera firmy, które mają zastrzeżony znak towarowy. Jeśli masz świadectwo ochronne nazwy swojej marki, to inni reklamodawcy nie będą mogli wykorzystywać tej nazwy w opisach swoich reklam. Wystarczy, że zgłosisz ten fakt do Google. Jak przekłada się to na oszczędności? Dzięki blokowaniu reklam konkurencji koszty konwersji mogą spaść prawie o złotówkę. Już tłumaczę na przykładzie. Wyobraź sobie luksusowy hotel nad Bałtykiem. Wpisując jego nazwę w wyszukiwarkę, jego oficjalna strona internetowa wyświetla się jako któraś z kolei w wynikach wyszukiwania. Pierwsze pokazują się oferty wyszukiwarek noclegów, wykorzystujące nazwę znanego hotelu do przyciągnięcia potencjalnych klientów swojej witryny. Dopóki hotel nie zastrzegł nazwy, klienci rzadziej trafiali na jego stronę internetową, a rezerwacji dokonywali przez wyszukiwarki noclegów. Wszystko zmieniło się, gdy właściciel firmy miał już w rękach świadectwo ochronne i wysłał odpowiedni formularz do Google. Po rejestracji nazwy wyszukiwarki nie mogły dłużej wykorzystywać zastrzeżonej nazwy. Takie reklamy są automatycznie blokowane przez Google. Właściciel hotelu prostym ruchem pozbył się konkurencji. Jego reklama pokazuje się zainteresowanym klientom jako jedna z pierwszych w naturalnych wynikach wyszukiwania. Liczba transakcji w systemie rezerwacyjnym hotel wzrosła o sto sześćdziesiąt jeden procent. Przed zastrzeżeniem znaku towarowego koszt za kliknięcie w reklamę wynosił złoty czterdzieści, a po rejestracji jedynie pięćdziesiąt groszy. Teraz opowiem Ci, jak zgłosić swój znak towarowy do Google. Po pierwsze, musisz mieć zarejestrowany znak towarowy w Urzędzie Patentowym. Nie masz świadectwa ochronnego? Wejdź na naszą stronę prawna kropka p l. Nasi eksperci czekają, żeby sprawnie przeprowadzić Cię przez proces rejestracji. Jeśli posiadasz już świadectwo ochronne, wypełnij w Google formularz skarga dotycząca znaku towarowego. Musisz uzupełnić w nim dane firmy, wpisać nazwę znaku towarowego, numer rejestrowy oraz zasięg terytorialny przyznanej ochrony. W formularzu możesz również uwzględnić podmioty, które mogą korzystać z zastrzeżonej nazwy. Ich reklamy w przyszłości nie będą blokowane. W załącznikach dobrze jest dodać odpowiednie upoważnienia oraz skan świadectwa ochronnego. Po uzupełnieniu i wysłaniu formularza musisz poczekać na weryfikację wniosku. Google zapewnia, że są one sprawdzane według kolejności zgłoszeń i otrzymasz odpowiedź w najbliższym możliwym terminie. Po pozytywnym rozpatrzeniu zgłoszenia, przy ustawieniu reklamy i wpisywaniu niedozwolonej nazwy pojawi się komunikat: Ta reklama nie jest zgodna z naszymi zasadami, to należy poprawić. Ze wskazaniem na użycie znaku towarowego w tekście reklamy. Po tym komunikacie tworzący reklamę ma dwie opcje. Usunąć znak towarowy z reklamy lub zgłosić ją do weryfikacji. Jako prawowity właściciel znaku nie musisz nic robić. Twoja marka jest chroniona w internecie dwadzieścia cztery godziny na dobę, a reklamy konkurencji są blokowane automatycznie. Widzisz już, że rejestracja znaku towarowego zapewnia nie tylko bezpieczeństwo Twojej marki, ale też oszczędności w kampaniach reklamowych. Jeśli o oszczędnościach mowa, pomogliśmy zaoszczędzić naszym klientom ponad milion sześćdziesiąt trzy tysiące siedemset sześćdziesiąt trzy złote. Jak? Uzyskaliśmy czterysta osiemdziesiąt dwie dotacje na rejestrację znaku towarowego, które przydziela E U I P O. Dzięki niej opłaty urzędowe za zastrzeżenie znaku są niższe nawet o siedemdziesiąt pięć procent. Zainteresowany? Umów się z nami na bezpłatną konsultację. A my widzimy się w kolejnych filmach, w których dzielę się wiedzą o korzyściach z rejestracji znaku towarowego. Zostaw subskrypcję, żeby być na bieżąco.